O mój Boże! Leci! Woohoo! Ale było ekstra! Co? Co? Jak to? Dobra, nieważne. O, czekaj, leci! O! Woohoo! Juhu! Dobra. O, czekaj. Godzina 00:01. To może już idziemy do domu? Czy jeszcze będziemy tutaj? Idziemy?
No chodź. Czy chcesz zostać jeszcze?
Nie no.
Idziemy.
Boże, dostałem gęsiej skórki po tym. Po tym wszystkim. Uff, ale było...
A tutaj.
Ano? Ano widzę. No widzę. Możesz puścić. Nieźle. A tu psa ktoś dyndnął. O. Uch. Ale tam jest dopiero ładnie. Dobra. Idziemy. Bo muszę się trochę ten. Jak to?
Patrz tutaj, zobacz tutaj, jakie ładne. A tam widać. Oj, czekaj. Oj, się skończyło. A może chodźmy na balkon.
Chodźmy na balkon? Po co?
Czy nie chcesz już oglądać?
O, nie chcę.
Już się wyszumiałeś?
Tak.
Wyłączyłeś nagrywanie?